Witam Was, kochani, witam Was serdecznie w tarocie codziennym. Dzisiaj jest środa, szesnastego października. Środa, środa, bo już nie wiem, mi się dni mylą po prostu. Już nie wiem, na jakim świecie żyję. Ale zobaczmy, co karty chcą nam powiedzieć, jaka będzie dzisiejsza energia, z kim będzie czytanie dzisiaj rezonowało. Bo pamiętajcie, te czytania nie są dla wszystkich, te czytania są dla kogoś, ale nie wiem dla kogo. Dobra, Lenormand. Mamy lisa, ktoś idzie do pracy, pracuje ciężko. Mamy ptaki, plotki, rozmowy, wiadomości i kosa. Okej, coś będziemy się odcinać, od czegoś będziemy się odcinać. Możliwe, że kończymy jakiś cykl. A zobaczmy, a zobaczmy, co nam tarot chce powiedzieć. Mamy sześć denarów. <clears throat> W pracy ktoś może uzyskać pomoc. Sześć pucharów, ktoś się czuje nostalgicznie. Mogą być rozmowy. Siedem mieczy. Są rzeczy jakieś, które się mogą dziać za waszymi plecami. Znowu jakieś karty nieuczciwości. Słuchajcie, kochani, także y, mamy lisa. Pierwsza karta mamy lisa. Y, I karta lis to przebiegłość, to strategia, to potrzeba elastyczności. Także może to być dzień, w którym musicie zachować ostrożność, zdecydowanie w relacjach, szczególnie jeśli ktoś próbuje Was zmanipulować albo przechytrzyć. Wyczujecie to. Lis również sugeruje, że jesteście w stanie wyjść z trudnych sytuacji dzięki własnej mądrości, dzięki własnej, ja bym powiedziała nawet przebiegłości, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ptaki, komunikacja, rozmowy, wiadomości, możecie, możecie otrzymać ważne informacje, które mogą wpłynąć na wasze działania, ale rozmo- rozmowy mogą być powierzchowne lub pewne, pełne plotek. Więc słuchajcie, warto się przyjrzeć, co za nimi stoi. Do tego kosa. Kosa symbolizuje zakończenie, czasami gwałtowne i nagłe. Także może coś się zakończyć w waszym życiu, co pozwoli na zrobienie miejsca na nowe. Kosa to jest takie narzędzie, które symbolizuje ogólnie transformację, więc bądźcie gotowi na zmiany, nawet takie zmiany nieoczekiwane.
Do tego mamy sześć denarów. Sześć denarów to są sytuacje związane z pomocą, ze wsparciem, ze sprawiedliwością w dawaniu i braniu. Także możecie być proszeni o udzielenie komuś pomocy, ale również sami możecie otrzymywać wsparcie od innych. Ta karta przypomina o równowadze, aby nie dawać zbyt dużo i nie zostawiać zbyt długo w pozycji osoby dającej bez otrzymywania w zamian. Także skupcie się na tym, ile dajecie albo ile bierzecie. No i sześć pucharów to jest karta przeszłości, nostalgii, powrotu do dawnych wspomnień. Może to być dzień, w którym pojawią się stare relacje, czy to w formie kontaktu z kimś, czy przez wspomnienia, które nagle się pojawią. Wskazuje również na tęsknotę za takimi prostszymi czasami i taką potrzebę pielęgnowania więzi z przeszłością. Do tego siedem mieczy, karta ostrzegawcza. Słuchajcie, mamy lisa, mamy ptaki, mamy kosy, trzeba będzie może coś uciąć albo kogoś uciąć z waszego życia. Siedem mieczy, ktoś jest w waszym otoczeniu nieszczery. Zachowajcie dzisiaj taką szczególną ostrożność. Zacznijcie stosować takie bardziej strategiczne podejście. Ta karta przypomina, żeby nie dawać się zwieść powierzchownym rzeczom. Powierzchowne rozmowy. Bądźcie gotowi na wyzwania, które wymagają bystrego umysłu. E, także dzisiejsza ta energia mówi, że macie być dzisiaj sprytni, macie być dzisiaj czujni. Mamy siedem mieczy. Macie być gotowi na szybkie reakcje, na szybkie jakieś informacje. E, bądźcie przygotowani na jakieś zakończenia. Będziemy kończyć z czymś. W waszych relacjach będzie ważna równowaga zarówno w dawaniu, jak i otrzymywaniu. Przeszłość może odegrać kluczową rolę, albo ktoś z przeszłości. Pamiętajcie jednak, dzisiaj musimy się zachowywać mądrze. Dzisiaj musimy <clears throat> działać strategicznie, z rozwagą, bo to siedem mieczy ostrzega nas przed potencjalnymi jakimiś oszustwami, albo tu jest jakaś konieczność takiego subtelnego manewrowania w trudnych sytuacjach. Dzisiaj warto, słuchajcie, wsłuchać się w naszą intuicję. Chociaż nie mam tutaj kart na intuicję, ale ta intuicja będzie bardzo nam potrzebna. Mamy być takimi lisami, żeby subtel, subtelnie tak manewrować w trudnych sytuacjach, ponieważ dzisiaj mogą być jakieś dziwne, dziwne rzeczy się dziać dookoła nas. Jakieś rozmowy, może ucinanie, może utnijcie jakieś ploteczki, może nie plotkujcie dzisiaj z nikim, żadne powierzchowne, głupie rozmowy.
Siedem mieczy. Ktoś tutaj jest, nie jest naszym przyjacielem w naszym otoczeniu. Więc wy macie się zachowywać mądrze. Nie, nie dajcie się również wykorzystywać. Tu jest taki sentyment za przeszłością również. Także może ktoś z przeszłości tutaj się pojawi, może ktoś z przeszłości, kto jest niezbyt szczerze nastawiony do was. Może będzie ta osoba chciała z wami rozmawiać, <clears throat> ale uważajcie na te powierzchowne rozmowy. Może będzie trzeba odciąć, uciąć tą osobę, odciąć z naszego życia. Także kierujcie, bądźcie mądrzy dzisiaj.